Kiedy myślimy o dzieciach gwiazd, często wyobrażamy sobie małych geniuszy, którzy od najmłodszych lat zachwycają talentem czy charyzmą. Henry Tadeusz, szesnastoletni syn Alicji Bachledy-Curuś i Colina Farrella, jest jednym z tych młodych ludzi, którzy przyciągają uwagę mediów. Jego obecność na czerwonych dywanach, szczególnie podczas nocy Oscarów w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, pozwoliła mu wkroczyć w świat showbiznesu w stylowy sposób. Jednak poza blaskiem reflektorów kryje się historia, która z pewnością zainteresuje wielu. Alicja Bachleda-Curuś, znana polska aktorka, w rozmowie z Życiem na gorąco podzieliła się refleksjami na temat językowego rozwoju swojego syna. Mimo jej wysiłków, aby Henry uczył się zarówno polskiego, jak i angielskiego, to drugi język zyskał jego preferencję. Matka otwarcie przyznaje, że to angielski w naturalny sposób wchodził w jego życie. Był wszechobecny i zdecydowanie łatwiejszy do opanowania. Mimo że bardzo mi zależało, żeby mówił głównie po polsku, to szybciej przychodziła mu angielszczyzna. Chciałam, żebyśmy mogli rozmawiać jak najszybciej, więc doszło do kompromisu, wyznała aktorka. Jednakże Henry Tadeusz nie traci z oczu swojego polskiego dziedzictwa. Kiedy spędza czas z dziadkami w Polsce, aktywnie stara się posługiwać ojczystym językiem, przygotowując całe wypowiedzi na pamięć. Jej radość z jego postępów w nauce jest widoczna. Cieszy go to, że może mówić po polsku, szczególnie kiedy odwiedza dziadków. Przykłada się do tego i to widać, dodała z dumą Bachleda-Curuś. Warto również przypomnieć, że Alicja, mimo iż na stałe mieszka w Los Angeles, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku odwiedziła Kraków wraz z synem. W stolicy Małopolski spędzili czas w stylowym apartamencie, który aktorka zakupiła kilka lat temu. Ich czas w Krakowie był pełen radości i rodzinnego ciepła. Podczas wizyty mieli okazję odwiedzić między innymi Kościół Świętej Barbary oraz spróbować dobrej kuchni włoskiej w jednej z lokalnych restauracji. Przy okazji warto dodać, że relacje między Alicją Bachledą-Curuś a Colinem Farrellem pozostają dobre. Ich drogi skrzyżowały się na planie filmu Ondine w dwa tysiące ósmym roku, a rok później na świecie pojawił się Henry. Choć rozstali się w dwa tysiące jedenastym roku, udało im się zachować pozytywne relacje, co jest niezwykle ważne dla dobra ich syna. Tak więc historia Henry'ego Tadeusza to nie tylko opowieść o synu dwóch znanych rodziców, ale także historia o miłości, kompromisie i chęci zachowania kulturowego dziedzictwa, które jest dla niego ważne. W miarę jak dorasta, jego rozwój jako młodego człowieka będzie śledzony z uwagą, a jego podróż w dorosłość z pewnością dostarczy wielu emocjonujących momentów.